Złom dobry, witam Was 6 maja 20:25 około. Jesteśmy w Bordeaux, dzielnica Eysines. Czy to jest miejscowość osobna jakby. I nudzi mi się, nie mogę spać, jest za wcześnie, więc idę do auta po słuchawki, aby sobie coś obejrzeć, wiecie. No i zanim to zrobię, to pomyślałem sobie, że pokażę Wam, jak taki hotel wygląda. Premier Class, ten hotel jest dość już, tak powiem, <clears throat> wyeksploatowany. One są mniej więcej takie same, ale niektóre właśnie są bardziej, a drugie mniej wyeksploatowane. Deszcz pada dzisiaj, jak jechałem, to na przemian deszcz i słońce z przewagą deszczu. Jest palma prawdziwa, dotkniemy. Jest palma. Także problem miałem trochę z parkowaniem, bo jest z tyłu parking dość ciasny. Pokażę Wam hotel ogólnie. I raz byłem gdzieś w jednym miejscu, to był taki blok jakby i w tym bloku były dwa hotele. Jeden z nich to był właśnie Premier Class. Poświęcę się i zmoknę trochę, żeby Wam pokazać całość z daleka. No i tam był fajny standard, wiecie, tam był jakby nowy ten hotel. A tu jest tak, no wiadomo, oni to wykorzystują zarobkowo, nie? No i tak tu właśnie jest. Opa. Nie wiem nawet, ile kosztuje ten mój pokój dzisiaj, bo zostało już zapłacone online. Ja nie płaciłem. Tak ten hotel wygląda mniej więcej. Kiedyś te hotele mijałem tylko z daleka. 112 pokój to jest mój tam gdzieś. Za chwilę pokażę Wam pokój. Jest ładowanie do samochodów elektrycznych. Tam jest recepcja, idzie się człowiek i się melduje. Automat z kawą. Tu akurat nie działa. <clears throat> Do auta mógłbym pójść na dole po ziemi, ale pójdę górą, bo też można pójść. Tam gdzieś mam słuchawki, wiecie, sobie słuchawki wezmę i żeby nikomu nie przeszkadzać, bo te ściany są dość cienkie. Tu jest mój pokój. Klucz się ma taki, przykłada się i się wchodzi. Także pokażę Wam auto z przodu, nie będzie widać znaków firmowych, także spokojnie. Parking jest z tyłu. Mam nadzieję, że nie będzie wyjazdu, bo tu jest też brama. Na tej bramie taka kłódka jest, tak do roweru, tylko grubsza. Tam się wjeżdżało. Tu jest auto moje, a tu jest brama wyjazdowa, jakby tylko tam jest taka, wiecie, Takie zabezpieczenie, nie? Założone. Nie wiem, czy to nie działa ta brama w ogóle, czy będzie działać rano. Nie wiem. Tam jest auto, w nim słuchawki. Więc pójdę i wezmę je, a potem pokażę wam pokój, jak wygląda mniej więcej. No, słuchawki już mam. O to mi chodziło, że jak to zdejmą rano, będzie się otwierała brama, będzie mi ciężko wyjechać. Tamtą wjeżdżałem, wiecie, i manewrowałem trochę. Tutaj tak to wygląda z tej strony mniej więcej. One są takie same te hotele, wiecie. Jak już wspominałem, jedne są nowe, a drugie są starsze. Gdzieś tam błękit nieba przebija z jednej i z drugiej strony. No i tak, przykładamy. Zaświeciło nam się na zielono i włazimy. <clears throat> Zamykamy. Przekręcamy. Tam sobie wziąłem coś do jedzenia, woda, słuchaweczki przyniesione. Niestety są takie wtyczki, w niektórych są na USB. Nie mam takiej ładowarki do telefonu, wiecie. Trzy łóżka, tak? Jedno jest u góry, jest drabina, jest stoliczek, jest krzesełko. Oberwana troszeczkę ta zasłonka. Okno można sobie otworzyć. I tak, łóżko, na którym się śpi. Podwójne. Ręczników nadawali, tym razem zawsze jest mniej. Dwa ręczniki są, ewentualnie trzy. A dzisiaj raz, dwa, tam jest trzeci, czwarty chyba tam. No i tak. Kaloryfer też już zmęczony. Można sobie go włączyć i on potem grzeje, ustawiać sobie na różne opcje. To jest taka, wiecie, komora sypialniana, nie? Ja to nazywam. Jest telewizor, z którego nie korzystam. Tam jest mój stolik mały taki, gdzie jest pilot od telewizora, portfel, telefon służbowy, kubek z kawą. Tutaj lampkę sobie zapalam. Tamte potem zgaszę, dwie. Tutaj jest, czy trzy, nie wiem, tutaj jest do tego sprzęta. Można sobie włączyć klimę, jak jest gorąco, a tu jest przeważnie gorąco. Dzisiaj jednak nie. No i telewizor, taki mniej więcej zawsze jest telewizor tej wielkości. Parę wieszaków, zapasowa rolka papieru ratunkowego. No ręcznik, mój plecak. Tu sobie teraz bluzę powieszę, a może teraz, bo już gorąco się robi. Wiecie, pauza.
Drugim bardzo ważnym elementem obok miejsca do spania jest miejsce do kąpania. W Premier Class zawsze macie w pokoju. W słabszej wersji takie hotele są F1. Ja używam swój ręcznik, nie? Zawsze, żeby być eko, żeby mniej mieli roboty potem. I w hotelach F1 jest łazienka wspólna jakby, no są kilka łazienek jest ale na korytarzu, nie? A w hotelach Premier Class macie <clears throat> łazienkę, która jest w pokoju, tylko dla Was. I tak, to wiadomo, po co to jest. Tu jest do golenia, moje kosmetyki i tak dalej. Tu chyba popielnice, tak mi się wydaje, kiedyś montowali. Teraz nie wolno palić w tych hotelach, bo to po prostu są czujniki, nie? I takie przeciwpożarowe tutaj chyba nie ma na suficie, ale widziałem, że gość palił na zewnątrz. Jest zakaz palenia, nie? No i tak, jakby nawet człowiek nie miał swojego mydła, zawsze jest jakieś tutaj do mycia coś, tak? No i tutaj wiadomo, woda, prysznic niewielki, umywalka, kibelek, kosz na śmieci, papier i jeszcze jeden ręcznik właśnie. Także tak to wygląda, nie? Moi drodzy, ja teraz sobie tu siedziałem, tak sobie pomyślałem, pójdę po słuchawki i nagram wam ten hotel. Chociaż nie jest jego standard najlepszy, no. <laughs> Ale człowiek, kiedy jest zmęczony, to nie patrzy na to, tylko się kładzie i śpi, tak? Także ja mam tutaj kawę, zrobiłem sobie w aucie kawę, wiecie? I teraz jest trochę za wcześnie na spanie, a za mało zmęczony jestem, więc słuchawki sobie zarzucę, poduszkę na poduszkę, nóżkę na nóżkę. Albo najpierw się może wykąpię, żeby nie brudzić tej pościeli samym sobą za dużo. <laughs> No i tyle, no. Takie życie. Jutro półtorej godziny jazdy na rozładunek. Rozładunek jest o 8, czyli muszę ruszyć o 6, nie? Korki mogą być i tak dalej. Gaszę te światła, mam jedno swoje tam, żeby było ekologicznie, oszczędnie, bo tu wszędzie o planecie, wiecie? O, tutaj jest, żeby nie palić właśnie. Wszędzie piszą o planecie, wiecie, żeby oszczędzać wszystko i tak dalej. Ale najważniejsze, że Wi-Fi, połączenie Wi-Fi jest free, czyli darmowe. O, coś o zwierzętach jest. Plus do 10 kilo zwierzaka, jak się ma, to 5 euro się płaci. Ekstra.
A jak się bierze żonę, no to nie jest już zwierzę, nie? To jest człowiek. To chyba się nie płaci. To się płaci za pokój, nie za ilość osób. Tak mam nadzieję, bo będę ją brał w przyszłą trasę. Okej, moi drodzy, także takie warunki do życia. No jest mi tutaj ciepło, przed chwilą uchylałem okno, ale cały czas jeżdżą jakieś samochody na sygnałach, także zamknąłem. No i co, można żyć? No od biedy, lepsze to niż w kurniku, nie? Poduszka na poduszkę, jak mówiłem, słuchawki na uszy i można obejrzeć coś ciekawego albo samemu coś wyprodukować. Tak, tutaj mamy na temat planety właśnie. Kolejne komunikaty. Drogi kliencie, czy też gościu, pomóż środowisku. Ręczniki na ziemi oznaczają, proszę zmienić ręczniki. Ręczniki wiszące, które wiszą, oznaczają, że ciągle je używam. Dziękuję za Twoją akcję na rzecz środowiska, czyli jeżeli jesteśmy dłużej, ja mam tylko jedną noc, nie, ale jesteśmy dłużej, ręczniki na podłodze, to znaczy, żeby zmienić, a jeżeli wiszą, to znaczy, że jeszcze ich używam. No tak, wiecie, ja ich nie używam ogólnie, bo używam swojego, jak już wspominałem. Dobrze, nie przeciągam sztucznie, kończę, moi drodzy. Siadam, wrzucam filmik, piję kawę i czekam na wasze komentarze, komentarze i na wasze łapki i na wasze subskrypcje, znaczy to oznacza komentarz, komentarz, subskrypcja, tak, chyba być może być. Tak, albo powiedzą, że to jest znak jakichś tych masonów, to lepiej nie. <laughs> Subskrypcja to będzie, o, tak, tak powiedzmy. Wszystkiego dobrego od zawodowego. Do następnego. Czym zakończymy? Łóżkiem.